To, to, to jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop. To jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.
Witajcie, witajcie. Dzisiaj druga część rozważań, jak zacząć czytać Biblię. Dzisiaj tematem będzie, jak wyrobić w sobie nawyk codziennego czytania Biblii. Nigdy nie pozwalaj sobie na więcej niż dzień przerwy. Jeśli przegapisz jeden dzień, postaraj się jak najszybciej wrócić na właściwe tory. James Clear. Czytanie Biblii może wydawać się bardzo przytłaczające, zwłaszcza jeśli jest czymś, czego jeszcze nie robiłeś. A może otwierasz ją od czasu do czasu, ale nie jest to raczej twój codzienny nawyk. Dziś możemy to zmienić, stosując kilka prostych kroków. Zapoczątkowanie nawyku codziennego czytania Biblii nie zawsze musi wyglądać tak samo. Bez względu na nasze podejście, kiedy tylko zaczniemy, Bóg objawi nam w cudowny sposób wszystko, czego potrzebujemy. I jak mówi powyższy cytat, nigdy nie pozwalaj sobie na więcej niż dzień przerwy. Cytat Jamesa Cleara. Nie dlatego, że Bóg będzie na nas zły. Nie będzie. Ale im więcej dni opuścimy, tym łatwiej jest przestać zupełnie. Oto kilka sugestii, które pomogą Ci zacząć regularnie czytać Biblię. Przeczytaj Nowy Testament. To świetny pomysł na rozpoczęcie, ponieważ Nowy Testament opisuje życie i nauczanie Jezusa. Możesz dodać Stary Testament później, ale dla początkujących lub osób, które nie rozumieją Biblii, jest to dobry punkt wyjścia. Zacznij od Mateusza i czytaj jeden rozdział dziennie. Rób notatki lub zapisuj pytania, które pojawią się po drodze i zadaj je przyjacielowi lub duchownemu, który jest bardziej doświadczony w czytaniu Biblii niż ty. I zatrzymamy się tutaj. Wielu właśnie pastorów poleca rozpoczęcie czytania Biblii od Nowego Testamentu, ponieważ Nowy Testament jest pisany łatwym, przejrzystym językiem. Stary Testament, pierwsze księgi, szczególnie Pięcioksiąg Mojżeszowy, to jest jak dobra historyczna książka, potwierdzona faktami historycznymi, bo Biblia potwierdza to. Do dzisiaj na przykład stosuje się wymiary w budowie statków, takie, które wykorzystywano podczas budowy Arki Noego. Kolejne, bardzo ważne przy rozpoczęciu czytania Nowego Testamentu.
Róbmy sobie zawsze notatki. Ja na przykład mam tak pozaznaczane Nowy Testament. Zawsze sobie podkreślam najważniejsze cytaty i z tym cytatem zawsze sobie idę przez cały dzień. Rozważam na ten temat, rozmyślam, jak on jest ustosunkowany do mojego życia, co mogę zmienić jeszcze w swoim życiu. Jeśli chodzi o duchownych, no owszem, zawsze dobrze jest zapytać starszych braci w wierze. Osób, które, do, do których wspólnoty należysz, którzy znają lepiej Pismo. Zapytać się, zasugerować się, ale zawsze kieruj się Duchem Świętym. Nie zawsze pastor, nie zawsze osoba duchowna może mówić prawdę. Może to na swój sposób, na sposób ludzki po prostu to przekładać. A my nie mamy to na sposób ludzki przekładać i dorabiać sobie jakieś dodatkowe historie, czy już, nie daj Boże, zmieniać treść Pisma Świętego, bo to już wtedy podchodzi pod sektę. Ale mamy pytać się i weryfikować też naszych pastorów, weryfikować naszych przywódców duchowych, weryfikować również braci starszych w wierze. Rozpocznij plan biblijny. Na YouVersion oferujemy tysiące planów biblijnych, takich jak ten, aby pomóc Ci w Twojej podróży. Wielu ludzi posiada dużą wiedzę na temat Biblii, jej historii, jej pochodzenia, a to naprawdę pomoże Ci ją zrozumieć. Możesz zacząć od znalezienia codziennych planów, które pomogą Ci przejść przez Biblię. O tych planach mówiłem ostatnio, podczas pierwszej części, jak zacząć czytać Biblię. Te plany możecie znaleźć w aplikacji The Bible, gdzie powtórzę się po raz kolejny, naprawdę ma coraz większą rzeszę zwolenników. Coraz więcej pobrań tej aplikacji. W dwa tysiące dziewiętnastym roku tych pobrań było w kilkudziesięciu milionach. A więc widać, jest głód na Biblię, jest głód na Słowo Boże. Módl się o Boże prowadzenie. Codziennie, codzienne czytanie Biblii to pierwszy krok. I to duży. Kiedy będziesz czytać i poznawać oraz więcej szczegółów, módl się, aby Bóg ukazał Ci cenne informacje z nimi związane. Proś Boga, aby sprawił, że Jego prawda ożyje, tak abyś naprawdę mógł zrozumieć Jego Słowo. Będą dni, kiedy nie mamy ochoty na czytanie Biblii. Wiele innych rzeczy odciąga naszą uwagę. Będą też dni, kiedy będziemy czytać, ale tak naprawdę nic z tego nie zrozumiemy. I to jest ten moment, kiedy mimo wszystko powinniśmy wytrwać przy czytaniu Biblii. Rzadko polegamy na uczuciach, kiedy działamy, ale często nasze uczucia podążają za naszym działaniem. W miarę wdrażania tego nawyku codziennego czytania Biblii Bóg zacznie ukazywać ci rzeczy, z których istnienia nigdy nie zdawałeś sobie sprawy. Zaufaj, że inwestycja przyniesie ci długoterminowe, duchowe korzyści. Ja to widzę po sobie. Już kilka razy przeczytałem cały Nowy Testament i kiedy wracam ponownie, odkrywam coś nowego. Coś, co mogłem w pewnym momencie, czytając wcześniej, przeoczyć. I człowiek wtedy, prowadzony Duchem Świętym, oświecony, mówi sobie, no teraz w tym momencie jestem mądrzejszy, teraz w tym momencie mm, jednak bardziej zrozumiałem. Wiadomo, jak tutaj autor podaje, można być roztargniony w pewnym momencie, można czytać codziennie tą Biblię, ale no niestety myśli nasze niekiedy, jakieś tam sprawy, które mamy z tyłu głowy, no niekiedy nie dają nam się skupić. Czytamy, czytamy ten rozdział po rozdziale codziennie. I to jest tak niekiedy popadanie w taką skrajność odklepywania. No, bo Bóg się obrazi. Jak już powiedziałem na początku, Bóg się nie obrazi. Bóg się obrazi ewentualnie z tego, że nie jesteś tutaj wierny w swoich postanowieniach. Ale trzeba umieć sobie wyrobić tę smykałkę, trzeba umieć sobie wyrobić ten nawyk. Zastanów się, czy codziennie czytasz Biblię? Dlaczego tak jest? Co ona ci daje? Zastanów się nad pojęciem zobowiązania codziennego czytania Biblii przez następne trzydzieści dni. Możesz znaleźć kogoś, kto będzie wspierał cię w realizacji tego postanowienia. Możesz też rozpocząć czytanie planu biblijnego z przyjaciółmi, czy też w pewnej grupie biblijnej, w której jesteś online, czy też w zborze, w którym jesteś. Taki plan czytań trzydziestodniowy Biblii znajduje się również w tej aplikacji The Bible. Również w tej aplikacji The Bible mamy cytat na każdy dzień. To też jest bardzo takie korzystne, czy też polecam, aby rozważać sobie ten cytat przez cały dzień, odnosić go do swojego życia, do codziennych sytuacji życiowych. Dlatego ta aplikacja The Bible jest bogata w treść, bogata w wszelkiego rodzaju rozwiązania. Ale zawsze weryfikujcie każde źródło, do którego się zwracacie, każdy komentarz, do którego się zwracacie, komentarz biblijny. Weryfikujcie, sprawdzajcie, róbcie tak zwany research, abyście nie byli prowadzeni nauką ludzką, przez jakiegoś pastora, czy też starszego brata w zborze, w wierze, jak zwał, tak zwał, a żebyście sami weryfikowali. To nie jest nic trudnego. I znowu tutaj zacytuję Michała Szczukiewicza, którego przy tej okazji pozdrawiam, który codziennie robi takie krótkie komentarze biblijne. Czytaj Biblię, to ratuje życie. I teraz znajdziemy odzwierciedlenie tego, o czym dzisiaj Wam przedstawiłem w samej Biblii. Dzisiaj nie będzie przykładu Nowego Testamentu, a przejdziemy właśnie do Starego Testamentu, Testamentu, czyli do Księgi Wyjścia, nie, przepraszam, Księgi Psalmów. I rozpoczniemy od Psalmu sto dziewiętnastego, uwspółcześniona Biblia Gdańska, wersety od dziewiątego do jedenastego. Tradycyjnie, jak to było w poprzedniej części, będę posiłkował się również Biblią Tysiąclecia, aby sprawdzić i porównać pewne rozbieżności. Rozpoczynamy od uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. W jaki sposób oczyści młodzieniec swoją ścieżkę? Gdy zachowuje się według Twego słowa. Z całego serca Cię szukam. Nie pozwól mi zboczyć od Twoich przykazań. W moim sercu zachowuję Twoje słowa, aby nie zgrzeszyć przeciwko Tobie. Dokładnie. Tym młodzieńcem jest każdy z nas. Jak mamy oczyścić swoją ścieżkę z codziennych brudów, grzechów. Ale kiedy zachowujemy Twoje słowo, to jesteśmy jak ta maszyna czyszcząca codziennie chodniki naszych miast. Oczyszczamy się. Wchodzimy na tą drogę jakże wąską, może niekiedy krętą, ale prowadzącą nas do Boga. I ten sam cytat, ten sam fragment, przepraszam, jest z Biblii Tysiąclecia. Jak młodzieniec zachowa ścieżkę swą w czystości, przestrzegając słów Twoich, z całego serca swego szukam Ciebie. Nie daj mi zboczyć od Twoich przykazań. W sercu swym przechowuję Twą mowę, by nie grzeszyć przeciw Tobie. Błogosławiony jesteś, Panie. To to już jest kolejny, przepraszam, cytat, werset tutaj. W sercu swym przechowuję Twą mowę, by nie grzeszyć przeciw Tobie. Widzimy tutaj różnicę. W współcześnionej Biblii Gdańskiej jest ścieżka, słowo ścieżka. Tutaj pojawia się czystość. Nie chodzi o czystość, jaką wprowadził Kościół rzymskokatolicki w siódmym, bodajże w piątym wieku, przepraszam, naszej ery, czyli celibatu. Chodzi o czystość serca.
A więc widzimy różnicę między współcześnioną Biblią Gdańską a Biblią Tysiąc, a Biblią Tysiąclecia. Przejdziemy teraz do kolejnego fragmentu i znowu rozpoczniemy od Biblii uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Twoje słowo jest pochodnią dla moich nóg i światłością na mojej ścieżce. Twoje słowo jest pochodnią dla moich nóg i światłością na mojej ścieżce. Biblia Tysiąclecia. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Czyli nie widzimy żadnej różnicy, no może tylko w jednym słowie, zamiast pochodnia jest lampa. Tym się niekiedy różni Biblia, tak to już powiem, wszyscy zrozumieli, protestancka, różne jej tutaj rodzaje tej Biblii, od Biblii Tysiąclatki. Dlatego chcę Wam podawać zawsze na przykładzie współcześnionej Biblii Gdańskiej i na Tysiąclatce. Bo na pewno będą takie momenty, kiedy pewne wersety nie znajdą się w Biblii Tysiąclecia, a jest tego przykład w Starym Testamencie, gdzie nie ma jednej z ksiąg Starego Testamentu. O tym na pewno powiem Wam wkrótce. A jak sami wiecie, powiedziałem to na początku, kto zmienia Pismo Święte, to tego robi, to to robi, no to już zakrywa na sektę. Zawsze starajmy się czytać w oryginale. Tutaj w przypadku, tutaj mamy różne przykłady tej Biblii. Ja mówię, korzystam od dłuższego czasu z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Wy macie do wyboru w aplikacji The Bible różne wersje. Macie oprócz współcześnej Biblii Gdańskiej, macie nową Biblię Gdańską, Biblia Starego i Nowego Przymierza, Nowa Biblia Gdańska, Biblia Gdańska, Słowo Życia, także i przeważnie jest to Biblia Gdańska. Jeżeli ktoś posiada na przykład, tak jak ja mam przekład Gedeonitów Nowego Testamentu, zawsze go noszę codziennie. Jest to przekład z języka greckiego, to tam również znajdziecie Na pewno inaczej zapisane, inaczej będą brzmiały te wersety niż w przypadku Biblii Tysiąclecia. To tyle dzisiaj z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę. Prosimy Was o subskrybowanie naszego kanału, lajkowanie, udostępnianie naszych materiałów. I cóż, zapraszamy na kolejną, trzecią już część w najbliższym czasie, jak zacząć Biblię. Tym razem powiemy sobie w następnej części i tematem będzie stosowanie biblijnych prawd do swojego życia. To tyle. Pozdrawiamy Was wszystkich gorąco. Czytaj Biblię. To ratuje życie.
To, to, to jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop. To jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.